Wyobraź sobie ten moment. Noworodek, pierwsze spotkanie spojrzeń. Czy to tylko biologia, genetyka, czy czysty przypadek? Byłem świadkiem zdarzeń, które wymykają się logice. Widziałem rodziców adopcyjnych, którzy poczuli natychmiastowe, starożytne połączenie dusz, silniejsze niż więzy krwi. Słyszałem dzieci wypowiadające frazy, które ujawniały wiedzę i emocje z czasów, kiedy jeszcze się nie narodziły. Te doświadczenia nie są zbiegiem okoliczności. Wskazują one na centralną prawdę doktryny spirytystycznej, ideę kontraktu dusz, świętej umowy zawartej w świecie duchowym na długo przed kołyską. To nie jest fantazja. To kluczowa koncepcja, która może radykalnie zmienić twoje postrzeganie rodzicielstwa. Jeśli przestaniesz traktować przyjście dziecka jako zdarzenie biologiczne, a zaczniesz je postrzegać jako wypełnienie planowania inkarnacyjnego, wyzwania nabiorą nowego sensu. Zrozumienie tego może przynieść ogromne pocieszenie i poczucie celu, zwłaszcza w obliczu trudności, redefiniując je jako cenne szanse na wzajemny rozwój i odkupienie duchowych więzi ustanowionych na długo przed tą egzystencją. Moja rola, oparta na studiach nad kodem Allana Kardeca i objawieniach wielkich mediów, takich jak Chico Xavier, polega na przystępnym tłumaczeniu skomplikowanych koncepcji, które od ponad stulecia dają pocieszenie i oświecenie umysłom. Dziś ujawnimy, jak dokładnie dokonuje się ten wybór i co oznacza honorowanie tej umowy w codziennym życiu. Czy kiedykolwiek spojrzałeś na swoje dziecko i poczułeś, że już je znałeś? Podziel się w komentarzach słowem połączenie, jeśli doświadczyłeś tej więzi. Scena początkowa, reinkarnacja i cel ewolucyjny. Aby w pełni zrozumieć, dlaczego twoje dziecko cię wybrało, musimy najpierw zagłębić się w podstawy reinkarnacji według spirytyzmu. Musimy pojąć, że życie nie zaczyna się w kołysce ani nie kończy w grobie. Doktryna spirytystyczna opiera się na wierze w nieśmiertelność duszy i cykl następujących po sobie żyć. Reinkarnacja nie jest karą, lecz błogosławioną okazją do nauki i ewolucji. Powracamy do materii, aby rozwijać intelekt i moralność, pokonując dawne niedoskonałości. W tym kontekście wszystko podlega prawom przyczyny i skutku. Centralną koncepcją, która rządzi tym procesem, jest planowanie inkarnacyjne. Przed narodzinami sam duch, wspomagany przez bardziej rozwiniętych mentorów duchowych, analizuje swoją trajektorię. Razem określają główne wyzwania, zaległe lekcje i cele na następną podróż. Obejmuje to wybór ciała fizycznego, środowiska społecznego, a co najważniejsze rodziny, która go przyjmie, dostosowując niezbędne próby i doświadczenia do jego postępu. Pomyśl o życiu jako o wielkim uniwersytecie. W świecie duchowym, zanim rozpoczniemy nowy semestr na Ziemi, analizujemy naszą historię i z naszymi doradcami tworzymy idealny plan zajęć dla naszej ewolucji. Wybór rodziny jest jak wybór profesorów i partnerów grupowych, którzy pomogą nam zdać najtrudniejsze przedmioty. Jeśli interesują Cię te refleksje, rozważ subskrypcję, aby nie przegapić kolejnych treści.
Mądrość wyboru, pokrewieństwo, odkupienie i misja. Mając tę podstawę, że życie jest starannie opracowanym projektem, kwestia wyboru rodziców nabiera nowego wymiaru. To już nie jest kosmiczna loteria. Ale jak dokładnie ten wybór się materializuje? Jakimi kryteriami kieruje się duch i jego mentorzy, aby uznać, że ta konkretna para z jej zaletami i wyzwaniami jest idealnym, bezpiecznym portem dla jego nowej podróży? Według bogatych opisów w dziełach Chico Xaviera, wybór rodziców przed narodzinami jest aktem głębokiej mądrości duchowej i jest motywowany trzema głównymi powodami. Wybór przez pokrewieństwo. Ponowne spotkanie drogich dusz. Duch może wybrać swoich rodziców z głębokiego pokrewieństwa, ponownie spotykając kochane dusze, aby kontynuować podróż miłości i wzajemnego wzrostu. W takich przypadkach więź duchowa między rodzicami a dziećmi jest niemal natychmiastowa, karmiona przez wieki i oparta na misji wzajemnej pomocy. Wybór przez konieczność pojednania, dług zamieniony w miłość innym. Razem wybór jest motywowany potrzebą pojednania. Duchy, które w przeszłości wyrządziły sobie krzywdę, mogą narodzić się w tej samej rodzinie, aby nauczyć się kochać i przebaczać. Dawny przeciwnik staje się dzieckiem, a rodzice mają szansę przekształcić dług w bezwarunkową miłość, wypełniając w ten sposób kluczowy etap własnej ewolucji i misji powierzonego ducha. Konkretny przykład przebaczenia. Pomyślmy o przypadku pana Kowalskiego, ojca, który przez lata walczył z trudnym i wycofanym synem. Czuł się winny i wyczerpany. Po przyjęciu wizji reinkarnacyjnej przestał widzieć w synie problem, a zaczął widzieć ducha niosącego ciężki bagaż. Zmieniając swoje podejście na nieugiętą cierpliwość i współczucie, stopniowo rozbroił żal syna. Cierpliwa miłość w końcu przełamała mur, dowodząc, że bezwarunkowe przyjęcie może uregulować długi karmiczne. Jaka więź, twoim zdaniem, łączy cię z twoim dzieckiem lub rodzicem? Pokrewieństwo czy pojednanie? Wpisz odkupienie lub miłość w komentarzach. Ten twoja refleksja jest ważna. Wybór przez konkretną misję, talenty i wsparcie. Jeszcze inny duch może wybrać rodziców posiadających specyficzne zasoby moralne, intelektualne lub materialne, niezbędne do rozwoju talentu lub wypełnienia misji w nauce czy sztuce. Dzieci są też często starymi duchami, które przychodzą z zadaniem wspierania starszych rodziców, uczenia ich cierpliwości lub po prostu przynoszenia radości i światła do trudnego domu. Zasadniczo wybór ten nigdy nie jest aktem odizolowanej i suwerennej woli ducha. Zawsze jest nadzorowany przez mentorów duchowych, którzy analizują rzeczywiste potrzeby ewolucyjne wszystkich zaangażowanych. Planowanie ma na celu wyższe dobro, honorowanie umowy, świadome rodzicielstwo. Zrozumienie dlaczego tej świętej decyzji prowadzi nas do kluczowego pytania. Skoro moje dziecko jest starym duchem z własnym bagażem i kontraktem ze mną, Jak mogę honorować tę umowę w życiu codziennym? Praktyczne zastosowanie tej wiedzy zaczyna się od radykalnej zmiany perspektywy. Traktuj swoje dziecko nie jako własność, ale jako nieśmiertelnego ducha pod twoją tymczasową opieką. To łagodzi presję kontroli i otwiera drzwi do głębokiego szacunku dla jego indywidualności. Praktykuj empatię duchową. Staraj się widzieć poza zachowaniem dziecka. Pamiętaj, że za wybuchem złości może kryć się trudność ducha w adaptacji do ograniczeń materii. Dzieci o dużej wrażliwości lub niezwykłych percepcjach, mediumizm dziecięcy, potrzebują zwiększonego zrozumienia. Bądź realistyczny co do oczekiwań. Zrozumienie reinkarnacji nie tworzy idealnej rodziny. Wyzwania nadal będą istnieć, ponieważ są częścią zaplanowanych prób. Różnica polega na tym, że teraz można im stawić czoła ze spokojem, celem i mniejszym poczuciem winy, wiedząc, że są narzędziami do wzrostu wszystkich. Aby pogłębić zrozumienie tego, co duchy robią przed narodzinami, szukaj oryginalnych źródeł. Lektura Księgi Duchów Allana Kardeca, zwłaszcza części drugiej o świecie duchowym, jest fundamentalna. Dzieła psychografowane przez Chico Xaviera, jak seria dyktowana przez André Luiza, na przykład Nasz Dom, oferują bogate opisy planowania inkarnacyjnego. Rodzina duchowa jest warsztatem dusz, gdzie kanty są szlifowane przez codzienne współżycie. Każdy członek odgrywa kluczową rolę w postępie drugiego. Jeśli ta wizja głęboko zarezonowała w twojej podróży, skomentuj poniżej, jaką lekcję zastosujesz dziś w swoim domu. Twoje doświadczenie wzbogaca naszą społeczność wzajemnej refleksji. Ostatnie zaproszenie. Ostatecznie idea, że twoje dziecko cię wybrało, jest najświętszym zaproszeniem do pełnienia rodzicielstwa z największą świadomością i miłością. To uznanie, że więzy rodzinne są w rzeczywistości wiecznymi więzami duchowymi, utkanymi z nici czasu, przebaczenia i możliwości. To najświętsza z misji. Pomóc duszy wypełnić swoje przeznaczenie, podczas gdy ona pomaga tobie wypełnić twoje. Dziękuję za twoją obecność w tej podróży. Jeśli ten film cię poruszył, subskrybuj kanał i włącz dzwonek, aby nie przegapić naszych eksploracji duszy i przeznaczenia. Do zobaczenia w następnym filmie. Niech pokój będzie z tobą.